I want to be a part of it. New York.
Pierwszy raz w Mielcu odbyła się uroczysta kolacja charytatywna. W poniedziałkowy wieczór na zaproszenie restauracji Manuka i hotelu Bulwary odpowiedziało aż sto pięćdziesiąt osób.
To pierwsza tego rodzaju kolacja y, dla nas, charytatywna, dlatego tym bardziej jest mi bardzo miło, że jest Państwa tak dużo. Bardzo, bardzo się cieszymy, że zechcieli Państwo odpowiedzieć na to nasze zaproszenie.
Podczas kolacji goście mieli okazję skosztować wyśmienitej kuchni międzynarodowej obejmującej smaki Francji, Włoch, Nowej Zelandii, Szkocji, Indii oraz Japonii. Kolację przygotowali renomowani szefowie kuchni oraz kucharze Wojciech Błaszczyk, Andrzej Harla, Serhij Władimirowicz, Tomasz Sobczak, Daniel Czaja, Jacek Zduński. To spotkanie było sposobnością do wsparcia funkcjonującego w Mielcu od dwunastu lat Stowarzyszenia Przyjaciół Dzieci Autystycznych i Niepełnosprawnych Sunrise. Na konto tej organizacji trafiło ponad dwadzieścia siedem tysięcy złotych.
Nasze stowarzyszenie istnieje od dwunastu lat. Prowadzimy dwa przedszkola terapeutyczne, niepubliczną poradnię autyzmu oraz Centrum Terapii, które jest finansowane z Pewro-, z PFRON-u. Odbywają się tam zajęcia dla dzieci i młodzieży szkolnej.
Podczas kilkugodzinnego wydarzenia nie zabrakło też degustacji wina i występów muzycznych. Co ważne, wszyscy zaangażowani w organizację kolacji charytatywnej pracowali za darmo. Partnerem medialnym był portal hej mielec kropka p l, gdzie opublikowana została fotorelacja z wydarzenia.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta około dwadzieścia tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.